W skład pocztu flagowego wchodzą dowódca pocztu podporucznik Paweł Zalewski, flagowy starszy kapral Karol Szwir, asysta kapral Dawid Brożyński. Podpułkownik Pisiewicz Marcin, dowódca batalionu, dowództwo 34. Batalion Radiotechniczny. Zwalniam z zajmowanego stanowiska służbowego i z dniem 12 grudnia 2023 roku wyznaczam na stanowisko służbowe szef szkolenia, pion szkolenia, dowództwo 3. Brygady Radiotechnicznej. Podpułkownik Miłkowski Mariusz, dowództwo batalionu, dowództwo 8. Batalion Radiotechniczny. Zwalniam z zajmowanego stanowiska służbowego i z dniem 12 grudnia 2023 roku wyznaczam na stanowisko służbowe dowódca batalionu, dowództwo 34. Batalion Radiotechniczny. Rozkaz podpisał dyrektor Departamentu Kadr Gabriel Brańka.
16 listopada 2020 roku na tym placu apelowym przyjmowałem sztandar tego wspaniałego batalionu. Wtedy nie miałem pojęcia, co to będzie dla mnie oznaczać.
Nawiązując do chińskiego przysłowia, mogę bez wątpienia powiedzieć, że żyłem w ciekawych czasach. W początkowym okresie mojego dowodzenia batalion zmierzył się ze zmianami wynikającymi z pandemii COVID-19. W latach 2021-2022 do batalionu wprowadzono na wyposażenie aż 4 nowe radary NUR-15M, takie jak stoją dzisiaj przy trybunie, które praktycznie od razu skierowane zostały na ścianę wschodnią kraju, aby w sytuacji zagrożenia wojną w Ukrainie strzec polskiego nieba. Żołnierze przy granicy z Białorusią pełnią całodobowe dyżury bojowe już niemalże 2 lata, ale to nie przeszkodziło realizować szeregu innych zadań czy też inicjatyw własnych. Poddawani byliśmy licznym kontrolom praktycznie ze wszystkich szczebli, począwszy od Najwyższej Izby Kontroli, poprzez Inspektorat Kontroli Wojskowej, Departament Kontroli Ministerstwa Obrony Narodowej, Dowództwo Generalne Rodzajów Sił Zbrojnych, a także Dowództwo III Brygady Radiotechnicznej. Teraz przede mną czas nowych wyzwań, zarówno na płaszczyźnie służbowej, jak i prywatnej. Jedna z trzech moich córek Mikołajki napisała list do Mikołaja. Oto jego fragment. Drogi Mikołaju, wiem, że w tym roku byłam trochę niegrzeczna, ale chcę dostać tablet, lalkę, kalendarz odwrotowy z kosmetykami i żeby tatuś wrócił do domu. No to wracam. Dziękuję za wspólną służbę, za wspólne chwile i za wspólne przeżycia. Dziękuję.
Za powierzenie obowiązków dowódcy 34. Batalionu Radiotechnicznego, mojego batalionu. Mogę już teraz powiedzieć to w pełni, świadomie i pełnoprawnie. Tak jak przytoczył to tutaj dowódca, tak jak mnie wychowaliście, tak mnie będziecie mieli. Bo 13 lat mojej służby to służba w Chojnickim Batalionie Radiotechnicznym. To wyście mnie ukształtowali i 8. Batalion Radiotechniczny. Mówi się, że dwa razy się do tej rzeki nie wchodzi. Ja wchodzę trzeci raz do tej rzeki i wcale mi nie jest tym źle.
Wspaniały jubileusz, który na pewno będzie w dziejach Chojnic, bo to było wydarzenie szczególnie nie tylko na rynku, ale imprezy towarzyszące, przepiękny koncert i udział wojska w różnych uroczystościach w mieście. To słowo dziękuję wymawiam z dużych liter i stawiam wykrzyknik. Dziękuję za integrację, jaka się dokonała między samorządowcami a służbami mundurowymi. Rzeczywiście ta współpraca pięknie nam się przez te przeszło 3 lata układała. Życzę sukcesów na nowej drodze zawodowej. Jednocześnie witam pana pułkownika ponownie w Chojnicach. Deklaruję współpracę w każdej dziedzinie, którą pan pułkownik sam. Dziękuję bardzo.